Power Rangers występują. Ruszaj się, Tommy, no już. Nowy strażnik. Scenariusz. Szkoda, że nie widziałaś swojej miny. Bardzo śmieszne, Zak.
Hey, what's with the monkey suit, Zach?
Na co ci ten strój? Występowałem na urodzinach mojej kuzynki.
Come on, get out of the suit and let's go play some b-ball.
Wyskakuj już z tego wdzianka i zagrajmy w kosza. Reżyseria.
Come in, Zordon.
Tak, Zordonie?
Jason, you and the others must teleport to the command center immediately.
Jason, natychmiast teleportujcie się do centrum dowodzenia. Jest jakiś problem, musimy lecieć.
Guys, there's trouble. Let's go.
Thank goodness you're here.
Dobrze, że tu jesteście.
Alpha, we're ready to take on Zed.
Jesteśmy gotowi zająć się Zedem.
Ay, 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 it's not Zed, it's Zordon.
Nie o Zeda chodzi, tylko o Zordona. Brak galaktycznej równowagi spowodowany liniowym ułożeniem planet w Układzie Słonecznym zmusza mnie do chwilowego zdejonizowania.
Rangers, due to a galactic imbalance caused by the linear alignment of the planets in your solar system, I am about to temporarily deionize.
What does that mean?
Czyli?
It means that Zordon's going to de-energize and lose his powers for a short time.
To znaczy, że Zordon na jakiś czas straci energię i swoje moce.
We really have to be on guard this time, guys.
Będziemy musieli bardzo uważać.
Jason, you and the others must return to Angel Grove and be on the alert for Alpha's signal.
Jason, musicie wrócić do Angel Grove i mieć się na baczności.
We understand, Zordon.
Tak jest, Zordonie.
Let the power protect you, Power Rangers.
Niech moc ma was w opiece, Power Rangers.
We're going back to Angel Grove now, Alpha.
Wracamy do Angel Grove, Alpha.
Contact us the minute there's any trouble.
Gdyby był jakiś problem, daj nam znać. Ma się rozumieć, Jason.
Right, Jason. Have fun, Rangers. Don't worry about poor little old me.
Bawcie się dobrze, nie przejmujcie się mną, starą bidulą.
I'll be fine. All alone in this big, scary command center.
Nic mi się nie stanie w tym wielkim, strasznym centrum dowodzenia. Bez ciebie mój primator sprawi, że te smarkate Power Rangers zniszczą się nawzajem.
Power Rangers destroying each other!
Planety ustawiły się w jednej linii. Zordon zapewne już jest całkowicie zdejonizowany. Najwyższy czas tchnąć życie w Primatora. Wiem nawet, jaką mu nadam formę.
I'm bored. Let's see what's happening at the park.
Ale nudy. Zobaczmy, co się dzieje w parku.
Mommy, where are you?
Mamusiu, gdzie jesteś?
Mommy, where are you? Looks like trouble. Better contact the Rangers.
Wygląda na kłopoty. Skontaktuję się z wojownikami.
Wait, I don't need the Rangers to save a little boy.
Chwila! Mogę go uratować bez ich pomocy.
I can do it by myself.
Sam się tym mogę zająć.
Hasta la pizza, baby.
Hasta la pizza, baby! Alpha Ranger spieszy na ratunek!
Alpha Ranger to the rescue.
I hear a strange noise.
Słyszę coś dziwnego.
Ay, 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 ay.
Hey, you think it's the Power Rangers, Bulky?
Myślisz, że to Power Rangers?
Oh, whoa, rough landing.
Twarde lądowanie.
Well, time to do my thing.
Czas zabrać się do roboty.
Fellas, guys, oh, humans, they're so strange.
Chłopaki, panowie. Ludzie są przedziwni.
Mommy! Mommy! I'm going to need a wash and wax job.
Mamusiu! Przyda mi się mycie i woskowanie.
Hi, I'll help you find your mommy.
Cześć, pomogę ci znaleźć mamę.
What's your name?
Jak masz na imię?
Dylan.
Dylan.
I'm Alpha 5, Command Center Prototype.
Ja jestem Alpha 5, prototyp z centrum dowodzenia.
Cool. I'll bet your mommy is looking for you right now.
Super. Na pewno mama cię teraz szuka. Gdy się zgubisz, najlepiej zostać w tym samym miejscu.
You know, the best thing to do when you're lost is to stay put. Let's wait right here until she arrives.
Poczekajmy tu, aż nas znajdzie.
Okay, wanna play soccer?
Dobrze, chcesz pograć w piłkę?
Sock who?
Pitłę?
No, silly.
Nie głuptasie, kopiesz piłkę nogą.
Kick the ball with your foot. Like this.
O tak.
Ay, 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 ay. I don't know about this sports stuff.
Nie znam się zbytnio na sporcie. Najpierw z gry wypadł Zordon, a teraz Alfa. Nie pytałem was o zdanie. Nadszedł czas, by raz na zawsze zniszczyć Zordona i Power Rangers.
Okay, here goes.
Dobra, uwaga.
I'm afraid my aim is off.
Obawiam się, że nie umiem celować.
Looking for this?
Tego szukacie?
Uh-oh. Uh-oh. Busted.
And disgusted.
Przyłapałeś mnie. Jestem zniesmaczony.
You are a naughty, naughty little boy, aren't you, Alpha?
Niegrzeczny z ciebie chłopczyk, nie tak, Alfa?
Who's minding the command center?
To teraz pilnuje centrum dowodzenia.
Ay, ay, ay!
Chciałem tylko...
I just wanted to...
Just wanted to nothing.
Nieważne, co chciałeś.
Now come on.
Dalej wracamy do centrum dowodzenia.
Let's get back to the command center.
Oh, well, I guess.
No dobrze, chyba.
Hey!
Ty nie jesteś Billy.
You're not Billy! Hey! Hey! Let go of him!
Puść go!
Run, Dylan!
Uciekaj, Dylan! Zabierz mnie do centrum dowodzenia.
Never, monkey face!
Nigdy, małpiszonie.
There! I've enabled my self-destruct program.
Uruchomiłem program autodestrukcji.
Oh!
You'll never find the command center now, banana breath.
Nigdy nie znajdziesz centrum dowodzenia, amatorze bananów. Primatorze, zostaw tę kupę złomu i zabierz się za Rangers, ale to już!
Yes, Lord Zedd!
Tak jest, Lordzie Z.
Tommy's in big trouble.
Tommy ma kłopoty.
He's surrounded by Zedd's putties at the north end of the park, and he's losing his powers.
Putis otoczyli go w północnej części parku. Traci swoją moc.
Oh no.
Why didn't Alpha contact us?
Dlaczego Alfa się nie odezwał?
What about Billy and Jason?
A co z Billym i Jasonem?
Who knows?
Kto wie?
Look, I'll find Billy and Jason.
Słuchajcie, poszukam Billy'ego i Jasona.
You guys get to the park.
Wyjdźcie do parku.
All right, come on, Trini, let's hurry.
Dobrze, pospieszmy się, Trini.
Banana shake.
Shake bananowy.
All right, so where's Tommy?
No i gdzie Tommy?
I don't know.
Nie wiem. Może tamci go znaleźli?
Maybe the others have found him. Jason?
Jason, odezwij się.
Jason, come in.
Idealny moment na wyeliminowanie tych dwóch smarkul przez moich putis.
Watch out, Petty!
Uważaj na putis.
All right, remember, go for the Right.
Pamiętaj, celujemy w Z.
Are you all right?
Yeah.
Jesteś cała? Tak.
Tommy, woo, you're okay.
Tommy, wszystko w porządku?
I'm better than okay. I'm great.
Nawet lepiej, mam się świetnie.
What was that all about, Zach?
Co mącisz, Zak?
It wasn't funny.
To nie jest śmieszne.
What are you talking about?
O czym wy mówicie?
You know exactly what we're talking about, remember?
Dobrze wiesz o czym. Przypomnieć ci?
Like, Tommy's losing his powers and we have to hurry up and get to the park.
Tommy tracił moc. Kazałeś nam biec do parku.
What?
Co takiego?
We got attacked by Where were you?
Zaatakowali nas Putis. Gdzie byłeś?
We were at Billy's lab.
Byliśmy w laboratorium z Billim.
All of you?
Wszyscy trzej?
Yeah, I mean, Zach's been with us all day.
Tak, Zak był z nami przez cały dzień.
Then something really strange is happening around here.
W takim razie dzieje się coś dziwnego.
We better contact Alpha.
Skontaktujmy się z Alfą.
Alpha, come in.
Alfa, zgłoś się.
You read me?
Słyszysz mnie?
Where in the world is Alpha?
Gdzie on jest?
I don't know.
Nie wiem. Chodźmy prędko do centrum dowodzenia.
Command center fast.
Alpha, you're getting
Alfa, już ci chyba lepiej.
I don't think so, Dylan.
Nie wydaje mi się, Dylan.
Oh. 10 minutes until self-destruct.
10 minut do autodestrukcji.
Hey, look!
Patrzcie, to Zordon.
He's reionized.
Już jest zjonizowany.
Rangers, we have a crisis.
Rangers, mamy poważny kryzys.
Where's Alpha?
Gdzie jest Alfa?
Behold the viewing globe.
Spójrzcie w kulę.
Alpha is in the arms of a little boy named Dylan, who he tried to rescue.
Alfa jest w rękach małego Dylana, którego chciał uratować.
He was attacked by Zedd's monstrous beast, the Primator, and has activated his self-destruct mechanism.
Został zaatakowany przez potwornego Primatora i aktywował mechanizm autodestrukcji.
Oh, poor Alpha.
We gotta save him.
Biedny Alfa, musimy go uratować.
I'm afraid there is no time for that.
Nie mamy na to czasu.
The Primator is about to destroy Angel Grove Harbor.
Primator niebawem zniszczy nadbrzeże Angel Grove. Ma zdolność przybierania postaci któregokolwiek z was, tak abyście nie wiedzieli, z kim powinniście walczyć.
Rangers, he has the power to disguise himself as any one of you, thus making it impossible for you to know who to fight.
I bet you that it was the ape that turned himself into Zack and told us to go to the park.
Założę się, że ta małpa przybrała postać Zaka i kazała nam iść do parku.
Zack, I'm really sorry for mistrusting you.
Przepraszam, że w ciebie zwątpiłam.
It's solid.
Luz.
Let's get this bogus baboon.
Dorwijmy tego pawiana. Czas na transformację. Dragonzord, Mastodont, Pterodaktyl, Triceratops, Tygrys szablozębny, Tyranozaur.
Prepare to be
Przygotujcie się na śmierć, jestem Primator.
You're monkey meat, and you're going down.
Jesteś małpiszonem i zaraz będzie po tobie.
That's right, so get ready, ape face.
Dokładnie, uważaj małpo.
Let's get him. Blue Ranger ready.
Dorwijmy go. Niebieski Ranger gotowy, różowy Ranger gotowy, żółty Ranger.
Yeah, Yellow Ranger!
Właśnie, żółty Ranger.
Huh? Wait a minute. Hey, I'm the Yellow Ranger!
Chwila, to ja jestem żółtym Rangerem.
No way, you're an imposter!
Jesteś oszustem.
Jason! Guys!
Hey!
Jason, no ludzie.
You guys can tell who the real Trini is, can't you?
Widzicie, że ja jestem prawdziwa.
Don't listen to her, guys.
Nie słuchajcie jej.
Remember, it's just Primator trying to trick us.
Pamiętajcie, Primator próbuje nas wykołować.
This is a tough call.
No kidding.
Twardy orzech, nie mów. Nie umiem ich odróżnić, ja też nie.
Me neither.
All right, one of you's lying. Which one is it?
Jedno z was kłamie, które?
Puzzling. I know.
Zagadkowe. Już wiem, zmierzę się z obydwiema z
Both of you will fight me.
Good idea.
was. Dobry pomysł,
Well, all right.
I'll be able to tell by both of your styles who's Trini and who's not.
no dobra. Rozpoznam po stylu walki, która to Trini, a która nie. Przygotujcie się.
All right, when you're ready. Let's go.
Zaczynamy.
Let's stay alert, guys.
Bądźmy czujni.
You got it.
Affirmative.
Się wie, potwierdzam.
Come on, then.
Dawajcie, Jason, jesteś moim przyjacielem.
Jason, you're my friend. I can't fight you.
Nie mogę z tobą walczyć.
Well, I can. Watch this.
A ja mogę, patrzcie.
Blast them, guys!
Miotacze.
Całkiem sprytne. Nie tak prędko, jeszcze z wami nie skończyłem.
Hold up, guys. This one's on me.
Czekajcie, ja się nim zajmę.
Look sharp, guys.
Uwaga, nadchodzi. Zapłacicie mi za to, szczawiki.
Not so fast, Furball!
Nie tak szybko, futrzaku.
Oh, man! That fall looked pretty bad, bro.
Groźnie to wyglądało, brachu. Wszystko jest okej? Czuję się świetnie.
Look out, guys! It's Primator in disguise!
Uważajcie, to Primator w przebraniu.
Don't let him get away!
Nie pozwólcie mu uciec.
He's crazy!
Ale szajbus.
Jason, what are we gonna do? Don't worry, I'll handle this.
Co teraz, Jason? Spokojnie, zajmę się tym.
He thinks he's the Red Ranger? Well, he's wrong!
Myśli, że jest czerwonym rangerem? Bardzo się myli.
Guys, get away from him! That's the bogus Red Ranger!
Uważajcie, to ta małpa przebrana za czerwonego. Co? Wykiwałem was. Nikt nie pokona Primatora.
It's too much. We've got to regroup.
Starczy tego, musimy się przegrupować.
Zordon, come in! We need your help!
Zordonie, zgłoś się. Potrzebujemy twojej pomocy.
Teleport to the command center.
Teleportujcie się do centrum dowodzenia. Jeszcze tu wrócimy.
Zordon, we can't seem to outsmart Zedd's monster.
Zordonie, nie umiemy przechytrzyć tego potwora.
We don't know who to fight.
Nie wiemy, z kim walczyć.
Rangers, I have discovered a clue.
Odkryłem coś nowego.
Behold the viewing globe.
Spójrzcie w kulę.
When the Primator sees himself reflected in Alpha's shining helmet, he is no longer able to maintain his altered state.
Gdy Primator zobaczył swoje odbicie w kasku Alfy, nie był w stanie zachować zmienionej postaci.
So that means that when he turns into one of us, all we have to do is get him to see his own reflection.
To znaczy, że gdy się przemienia, wystarczy pokazać mu jego odbicie?
Anybody got a mirror?
Ma ktoś lusterko?
Well, you know what?
Powiem tak.
I never leave home without one.
Bez lusterka nie ruszam się z domu.
Way to go, Kimberly.
Tak trzymać, Kimberly.
All right, guys.
W porządku.
Let's give this ugly ape a good look at himself.
Niech ten paskudny małpiszon dobrze się sobie przyjrzy.
Where are the others, you guys?
A gdzie pozostali?
We all teleported together.
Nie wiem, teleportowaliśmy się razem.
Keep your eyes open. Look, there's Tommy.
Bądźcie ostrożni.
You guys, I'm losing my power.
Tommy jest tam. Tracę swoją moc.
That ape is just too much.
Ta małpa mnie wykończy. Dlaczego się po prostu nie poddamy?
The real Tommy would never give up so easily.
Prawdziwy Tommy nie poddałby się tak łatwo, ty twardogłowy pawianie.
Boneheaded baboon. Soon you're all going to wish you gave up.
Pożałujecie, że się nie poddaliście. Zróbmy mały eksperyment, Tommy.
Reflected light brings out a whole new you.
Zobaczymy, czy odbite światło pokaże twoje prawdziwe ja. No już, spójrz tutaj.
So what am I supposed to see?
Co mam niby zobaczyć? Rety, ile kolorów.
Now, let's see how you do when you have to fight fair.
Zobaczmy, jak sobie poradzisz w uczciwej walce.
Hold it right there!
No way!
Stój, nie ma mowy.
All right, Power Rangers, it's time to cage this wild ape.
Power Rangers, czas zamknąć tę małpę w klatce. Co teraz zrobimy, mistrzu? Wy nic. Za to ja powiększę trochę mojego pięknego potwora.
We need Thunderzord power!
Wzywam moc Thunderzordów. Mastodont, moc lwiego Thunderzorda.
Pterodactyl Firebird Thunderzord power!
Pterodaktyl, moc Firebird Thunderzorda.
Triceratops, Unicorn, Thunderzord power!
Triceratops, moc jednorożca Thunderzorda.
Saber-tooth Tiger Griffin Thunderzord power!
Tygrys szablozębny, moc Griffin Thunderzorda.
Tyrannosaurus Red Dragon Thunderzord power!
Tyranozaur, moc czerwonego smoka Thunderzorda. Czas się zabawić. Świetnie!
15 seconds to self-destruct.
15 sekund do autodestrukcji.
14, 13, 12.
14, 13, 12, Alfa.
Power Rangers! Can you save my
Uratujecie mojego przyjaciela?
Disarm his self-destruct mode.
Billy, wyłącz tryb autodestrukcji. 5, 4, 3.
All systems go.
Wszystkie systemy uruchomione, tryb autodestrukcji wyłączony.
Self-destruct is now deactivated.
Świetnie!
Dylan!
Dylan, mamusiu, gdzieś ty był?
Looking all over for you.
Wszędzie ciebie szukałam.
Thank you, Power Rangers, for finding my little boy.
Power Rangers, dziękuję, że znaleźliście mojego synka.
Thank Alpha, ma'am.
Proszę podziękować Alfie.
Bye, Rangers.
Cześć Rangers, na razie Alfa, nigdy o tobie nie zapomnę.
But Zordon, I can explain everything.
Zordonie, mogę to wytłumaczyć.
I know you meant well, Alpha, but a true hero knows the meaning of responsibility.
Wiem, że miałeś dobre intencje, ale prawdziwy bohater wie, co to odpowiedzialność.
You should have informed the Power Rangers that you were leaving the command center.
Nie poinformowałeś Power Rangers, że opuszczasz centrum.
I think you're gonna be grounded for 2,000 years, Alpha.
Obawiam się, że czeka cię szlaban trwający tysiące lat.
Ay, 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 ay. Now I'll never learn to play soccer.
Już nigdy nie nauczę się grać w piłkę.
Ay, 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 ay.
Udźwiękowienie Turbo Ptyś, czyszczonko i edycjonko Paweł Pomidorek, czytał Zdzisław Kalafior.